Można powiedzieć, kochani, że przechodzimy do klu pewnego właściwie momentu kulminacyjnego z punktu widzenia nas, dorosłych, którzy się spowiadamy. Myślę, że z punktu widzenia dzieci również, czyli przystępujemy do kratek konfesjonału, następuje właśnie wyznanie grzechów. Stąd stuła właściwie, która nam tutaj towarzyszy od początku tej serii, ma zdecydowanie bardziej teraz taki konkretny wymiar, no bo ona już tutaj towarzyszy temu momentowi też. Mhm. I następuje to spotkanie ze spowiednikiem. Właściwie pierwsze pytanie, które się rodzi: czy mamy traktować ten, ten moment jako moment, w którym recytujemy po prostu jakąś regułkę, i, i na tym się mamy opierać, czy, czy bardziej wchodzimy po prostu w rozmowę, jak to jest? No właśnie, to, <laughs> Trudne, My to poszliśmy co? takie, wiesz co, takie prawne patrzenie, co nie no. regułka. Wyrecytowanie i do widzenia, co nie? Nie, to ma być rozmowa. To, to tak, jak podkreślałem, mogę zapomnieć, mm -hmm. yy, no to kapłan mi pomoże. No to słuchaj, kiedy byłeś ostatni raz? Mm -hmm. no, 40 lat temu. No to w przypadku dziecka nie będzie takiej odległości, ale 40 gdzieś dnia, no, tam, dni tam, na przykład, <laughs> co nie? Ja już nie jedną osobę spotkałem, zwłaszcza dzieci, że one się stresują od tym, że. Co jest dla nich co bardziej stosujące, tak. że regułkę zapomniałem? No, jasne, ja mówię, tak, to tak, nie tak. jest istotne. To nie jest nie? też przedstawienie po prostu tak. na, na przedstawienie szkolne, gdzie muszę wy, wyryć rolę mm. na pamięć, ale, ale. Ale to porządkuje. Na pewno, tak. No. I, I są, i są takie elementy, tak zwane must have, po prostu, mm. przy, przy wyznaniu grzechów, czyli zaczynamy od znaku krzyża, tak rozumiem. Tak. Następuje ten moment takiego błogosławieństwa ze strony księdza mm. też, nie? I, i właśnie mamy, mamy znak krzyża. Wzywamy imienia Bożego na początku, to jest spotkanie z samym Jezusem ostatecznie. I, I to jest pierwsza rzecz, a druga, witamy się, po prostu to jest ten moment przywitania, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przykład, to też, też tak. warto powiedzieć po prostu, rozumiem? Tak? tak, ale nawet wiadomo, bo to jest pewien stres zawsze, co mm. nie na no taki moment, że nawet jeżeli to się nie pojawi, to też trzeba ze spokojem. No wiadomo, na jakiego kopana trafisz. No tak, tak. To jest inna sprawa, ale to nie powinno być istotą. Co nie istotą jest, żeby. Wypowiedzieć grzechy, za które się żałuje, niektórych można było zapomnieć, i czekać na pokutę i rozgrzeszenie, czyli mm. jakieś słowo ewentualnie. Ale to nie jest istota, to też warto swoim dzieciom powtarzać. Wiadomo, one będą się uczyły tej regułki, bo to porządkuje, dla nich jest ważne, ale co mam robić? nie? Tak, tak, Dokładnie tak. to w tym momencie, one to ćwiczą nieraz i tak dalej, ale ważne jest, żeby im powtarzać. Nawet jak zapomnisz to poproś, niech mi ksiądz, brat, ojciec pomoże, co nie, bo, bo nie pamiętam. Są tak zestresowane często dzieci, że nie recytują i tak dalej. Nie, żeby tak zaspokoił, dlatego mówię, te wszystkie przygotowania, o których już mówiliśmy i to tutaj jest ważne i to wasza rola rodziców, żeby mm. nie martwiły się regułko. Ważne, żeby powiedziała, czy powiedział yy, syn lub córka, co nie, co jest, yy, co, yy, swoje grzechy. Tam jest dru z drugiej strony kapłan, który pomoże. Powinien pomóc. Powinien pomóc. To no. dobrze, że dopełniłeś. Ja zakładam, że w kontekście stałego spowiednictwa dziecka, no. to, to, to jest takie oczywiste wtedy. Dziecko wtedy, to już o tym mówiliśmy w jednym z poprzednich odcinków, tak można powiedzieć, potocznie idzie na pewniaka no. na, na tę spowiedź, jeżeli to rzeczywiście jest kapłan, którego zna i któremu ufa. I pewnie wtedy też się tak nie o tę regułkę przysłowiową nie martwi. Dla mnie pewnym szokiem. Było to, że 40-50-letni ludzie z tą regułką pozostają, cały czas się tak mm. spowiadają, że to się zdarza. To o tym spowiednicy też mm. mówią. Tak, się, tak mm. się spowiadają, jakby za chwilę mieli przystępować do pierwszej komunii świętej. No oczywiście tak być nie powinno, ale okay. jakby rozumiem, że z regułki w pewnym wieku warto, żebyśmy, żebyśmy wychodzili, bo dla dzieci to, co mówisz, to jest porządkujące. No, ale nie powinno z nimi zostawać na całe życie. Tylko w procesie, jakby co, nie wiem, co, co miesięcznej spowiedzi o tej częstotliwości też za jakiś czas będziemy mówić. To ta regułka pewnie powinna jakoś odchodzić na plan dalszy i przeradzać się już w taką bardziej swobodne wyznanie grzechów, po prostu w sensie swobodną, no. swobodną nie wiem, formułę, formułę, jakąś tam. Tą spontaniczną bardziej, no jak najbardziej, i to wiesz, no to widać, jak człowiek pewne rzeczy też przepracowuje. Tam są ważne informacje, no czy byłem na przykład, nie wiem, pół roku temu, czy nie wiem, pięć lat temu, prawda? No bo to no kwestia, to. czy no, to nie chodzi o to, że tam dokładnie jakie daty i tak, nie, to, o to chodzi tylko, czy rzeczywiście to jest duży okres czasu i to, co jest istotą, prawda? Oczywiście będziemy się nieraz trzymali tych jakichś tych szablonów i tak dalej, mhm. które gdzieś nam porządkuje, ale ważne, żeby to była rzeczywiście bardziej taka no, spotkanie z miłosiernym ojcem, o tak ja to powiem, po prostu, co, co nie? Z Bogiem, który nie potępia. Też mają niektórzy problem, problem. osoby, nawet dorosłe, które gdzieś po latach wracają. Co? Mają takie pragnienie, już pewne rzeczy gdzieś, ale nie pamiętam regułki no to tym bardziej, to nie trzeba na, na to zwracać uwagę i tym się nie stresować, tylko po prostu iść i powiedzieć, co nie, nie powinien, to co już mówiłem, kapłan tam źle potraktować, chociaż no mówię, doświadczenie jest różne, ale... No myślę, to, że to musimy też mm. no, mieć z tyłu głowy, że jeżeli idziemy do mm. losowego kapłana, tak to nazwane, na pewno. to może być różnie no. po prostu, no, ale powiedz... W ramach tej regułki, której się uczyliśmy do pierwszej komunii świętej, są pewne rzeczy, które jakby powinny się znaleźć. Ona w sobie zawie, zawiera, rozumiem, pewne momenty, które jednak są takim, no, tak zwanym must haveem po prostu. Wyznanie no tak, grzechów jest oczywiście. No to jest najważniejsze. Nie? I nawet te wypowiedzenie, co jest więcej grzechów nie pamiętam za wszystkie bardzo, żałuję. żałuje. Tak. Wypowiedzenie nie pamiętam, żałuję za te grzechy, bo to jest. Nie chodzi o to, czy moje uczucia, emocje i tak dalej. Nieraz to będzie, bo człowiek. No, my nie odetniemy naszych emocji. są so takie mm -hmm. osoby. Dzieci to raczej nie dotyczy, ale bardziej starszych, że człowiek gdzieś łzy i to jest ewidentnie, co nie pokazuje. Co no nie? Z pewnie. Tego nie trzeba nic mówić. To już widać. Co nie. To można prowadzić nawet z tym stresie, nawet jeżeli człowiek nie powie, że żałuje, to. Rola kapłana jest? A żałujesz, że te grzechy wystarczy, co nie? To... Ja w regułce, której ja się uczyłem, to mi tak zostało później, pamiętam, przez dłuższy czas. Więcej nie pamiętam za wszystkie te grzechy żałuję. Postanawiam poprawę, postanawiam poprawę i postanawiam, że będę więcej nie grzeszył. Taki był sens mhm. tych, tych słów, które tam miałem wyryte na pamięć wtedy. I to tak, tak jak automat do pewnego momentu gdzieś tam strzelałem tymi słowami. Zakładam, że niektórzy kapłani na to już jakoś tam nie zwracali uwagi, ale był jeden, który zwrócił na to uwagę, że w sumie, no ale ty, wiesz, że tak chyba się nie uda, żeby już więcej nie grzeszył. Tak no tak, nie, nie, to nie. Kwestia poprawy, to jest jeszcze tak. inna, inna też sprawa, o której będziemy jeszcze też dokładnie mówić. To nie jest to, czy mogę, czy jestem w stanie, czy chcę. To też chodzi mhm. o, o moją wolę, co nie? Tak. Że chciałbym, chciałbym... Chciałbym się zmieniać, kontrolować pewne rzeczy i tak dalej. Czy mogę to innymi słowami, co nie? A nie, dd, dd, wyrecytowane, no, no, no. nie zabiłem, nie ukradłem mm. i to wszystko, co nie. To, to wa ważne, żeby jak najwięcej też, jak najwięcej, no, doświadczyć tej miłości, jeżeli idę szczerze i tak dalej do tej spowiedzi. Tak. I to jest wypowiedzenie swoich grzechów, które mnie obciążają i mnie po prostu przygnębiają w tym wszystkim, co nie? Mm -hmm. No i mieć ten żal, żeby można było wyrazić no. tak go w jakiś sposób. Nawet słowem, co nie? Tak. No. to jest, to jest jakby i to w tym kierunku też dzieci. To jest ważne, że regułka nie jest istotą spowiedzi. Oczywiście to, co w niej jest, to są takie elementy ważne, takie zebrane i to często tak wierszykowo zrobione, że to Rymuje się wręcz, co nie? To, bo to łatwiej wchodzi w głowę, co nie, bo to hmm. my, tak, my jesteśmy, musimy mieć pewne rzeczy uporządkowane. Dobry, dobry jakby punkt startowy, no, o, to, no. o tym mówimy. Nie? Tak. Natomiast no, to też myślę, że jest to jakaś rola na, nas rodziców, żebyśmy jak dzieci tam delikatnie starali się, czy pilnowali tego, żeby nie było takiego przywiązania po mhm. prostu tej regułki. I tak zakładam, nasz mózg pewnie też tak mhm. funkcjonuje, że jest nam wtedy łatwiej, mamy to poczucie też, że mhm. jesteśmy przygotowani, bo my to umiemy na pamięć. No grzechy, no, no wymienimy, no może czegoś zapomnimy, może nie. I różne mamy do nie? Ale, no, też ale jest, tu jest to przygotowane. No, też jest ważne, żeby dzieciom powiedzieć, no, to weź książeczkę, nie stresuj się. Mhm. Możesz pilnować sobie nad palcem, co w którym momencie. Bo mówię, dla dzieci to, to jest ważne, to, bo one wie, co w którym momencie i tak dalej. Oczywiście to się trochę zaczyna zmieniać, jak ma na przykład, chodzi do jednego księdza, już go zna, tak, już tak, tak się tak rzeczywiście doświadcza tej Bożej miłości w tym wszystkim, że to też tak jakby samoczynnie w pewne rzeczy wchodzą, ale ważne w tym podkreślać, bo dla dzie dzieci bardzo to przeżywają i je jakby zamyka, zapomniałem regułki, mhm. żeby nie zatrzymywać na tych, yy, tych prawnych ujęciach, takich schematach i tak dalej. Kwestia przygotowania już, w sensie przygotowania do, do pierwszej komunii świętej, bo to, bo to z, tego, z tego wynika, wtedy tej regułki się dzie dzieci uczą mhm. po prostu, nie? to, to... Jaką wagę po prostu mhm. kładą katecheci mhm. na, na regułkę, a jaką kładą na, na wyznanie grzechów? Mhm. Czy to jakoś się równoważy, bo jednak dziecku to, dziecko różnie to może odbierać. Czasem, czasem poświęca więcej czasu na to, żeby tej regułki się nauczyć, no to, to jest równoważne z tym, mhm. że właściwie ona jest ważniejsza. I, so. i tak w katechecie wychodzi, no bo mhm. rzeczywiście, no, no katechetka nie będzie, chociaż nie wiem, może niektórzy katecheci, no nie będzie tam takie grzechy i tak dalej, no bo to. To macie rachunek sumienia i tak dalej, to przygotowujecie się, a, a się wałkuje tę regułkę tak zwaną, co nie, żeby ona ze spokojem poszło i tak dalej, ale to że się też, gdzieś wdrukowuje, że, że to jest jakby taka istota, Zapomnę i już wszystko jest nieważne. Co nie? O tyle rola nas, rodziców tutaj jest po prostu istotna, bardzo istotna, gdzie to. Przystąpienie do kratek konfesjonału, o tym też mówimy właściwie od początku dobrze, jeżeli to się dzieje przy pewnym towarzyszeniu nas jako rodziców. Kochani, dziękujemy Wam za ten kolejny odcinek przed nami. Jeszcze parę kwestii takich, można powiedzieć, już puentujących tą, tą serię. I do zobaczenia za tydzień.